Krzysztofie, co niesiesz?
Podręczniki.
Podręczniki. No, a tak naprawdę to po prostu przy domu były wystawione książki na stołeczku. Zapukałam, zapytałam pani, czy możemy wziąć. Pani powiedziała, że absolutely, <laughs> że oczywiście, że tak. I mamy książki dla dzieciaków.
Będziemy, będziemy, będziemy się uczyć angielskiego.
Tak, będziemy ich męczyć angielskimi książkami. <laughs> Oni co prawda już książeczek angielskich trochę mają, ale to jest po prostu ilość przeogromna.
Wiesz, że ja nie lubię takich, takich lalkowych.
O.
Nie lubisz takich lalkowych?
No trudno.
A, a tak w ogóle to się nie powinno tak. A tam był jakiś książka nie dla dzieci!
Lalkowych nie lubi <laughs> książek, mówi. No.
Książka nie dla dzieci! Jakiś film na...
Amek jest teraz na etapie uczenia się czytać i przynosi książki ze szkoły co tydzień. No, a tutaj będziemy jeszcze dodatkowo mogli ćwiczyć. Ja też chodzę i gdzieś tam jakieś książeczki kupuję. No, a teraz mamy w hurcie.
Mówili po prostu, że takie.
No, dokładnie, bo to tak wygląda w Anglii, że e, w ogóle w wielu krajach europejskich jest coś takiego, że jak ludzie robią jakieś tam porządki w domu, czegoś nie potrzebują, to po prostu wystawiają. No ja oczywiście nie potrafiłam tak po prostu podejść, wziąć całego kosza książek, tylko, tylko oczywiście, wiecie, nieprzyzwyczajona do sytuacji, po prostu zapukałam i zapytałam. No, ale ogólnie tak normalnie można sobie podejść i, i zabrać, jeżeli coś fajnego stoi przed domem i to jest tutaj zupełnie normalne.
Jakiś Porsche.
Jakieś Porsche. No nie, jak Porsche przed domem stoi, to nie, raczej nie. <laughs> Zobaczcie, to jest dowód na to, że warto dekatyzować materiał przed szyciem, bo y, na przykład bawełna, ona się kurczy mało, bo jest to około pięć procent, ale na przykład są materiały, które kurczą się mm, po praniu dużo bardziej. Y, natomiast tutaj ja teraz zdekatyzowałam ten kawałek, tutaj po prostu większy, nie? Y, po prostu prostym sposobem. Napsikałam, napsikałam mokrym i e, wyprasowałam. Można robić żelazkiem z parą. Ja coś mi tutaj para szwankuje w tym żelazku, więc po prostu <laughs> robię to mechanicznie. Mm, psikam materiał wodą ze spryskiwacza i jadę, nie? Żelazkiem. I tutaj zobaczcie, jaka jest widoczna różnica między tym kawałkiem a tym kawałkiem. Tu się ewidentnie skurczyło. A to jest tylko pięć procent. A tak jak mówię, bawełna akurat kurczy się całkiem spoko. No i później na przykład jak uszyjemy coś, wrzucimy do prania, to może nam się coś tam nie zgadzać. No. Także tak to w skrócie wygląda z poradnika młodego krawca. O. Hi. Normalnie wyglądam dzisiaj jak mała mi, nieuczesana.
<laughs> No nieważne. No tak wyglądam dzisiaj przy pracy. A swoją drogą, wracając do tego dekatyzowania, <clears throat> tu chodzi o to, że po prostu materiał nowy się kurczy po praniu często. I właśnie po to się to robi. A komu się nie chce prasować, to jeszcze dopowiem, że można po prostu wrzucić materiał do pralki i go wyprać, wysuszyć, wyprasować i to wszystko. Wtedy to jest też fajna metoda, bo wtedy też możemy zaobserwować, czy na przykład dany materiał nie farbuje, co też jest dość istotne. No, także myślę, że to na temat dekatyzacji tyle. Ale myślę, że warto o tym wiedzieć. I na przykład jak przynosicie jakieś nowe rzeczy ze sklepu i okazuje się, że coś się skurczyło, gdzieś tam się szwy rozjechały, są w innym miejscu niż powinny być, to albo materiał nie został odpowiednio przygotowany, czyli zdekatyzowany, albo nie została wyznaczona linia prosta, dokładnie nitka prosta, bo według y, nitki prostej się szyje. I jeżeli to nie zostało zrobione, no to znaczy, że gdzieś coś nie do końca ktoś się do tego przyłożył. A ja na przykład też yy, zaczęłam się bardziej pilnować z prasowaniem w ogóle, czyli jakieś tam szwy rozprasować, które dodają y, więcej elegancji, y, wszystko jest równiejsze, równiej uszyte. Y, no ja sama się uczę i uczę się też często na błędach, bo jestem samoukiem. Boże, który raz ja już Wam powiedziałam, że jestem samoukiem? No ale jestem. Więc jeżeli ja to sama ogarniam, ktoś mi coś podpowie, gdzieś tam coś zobaczę, no to wiecie, to, to poprawiam. A czasami są takie rzeczy, na które naprawdę nie zwracamy uwagi i na przykład mi wiele rzeczy by do głowy wcześniej nie wpadło, gdyby mi ktoś tego nie powiedział. Także mm, jak już coś wiemy, to to stosujmy. A oto tutaj panna się zepsuła. Już przerabialiśmy zepsutą spłuczkę, czyli już awaria wody była w historii tego domu z nami. To teraz przerabiamy pralkę.
Trzeci robi. Trzeci robi.
Zepsuły się szczotki.
Skończyły się.
Skończyły się. O, tutaj. I to jest do wymiany ten element, tak?
Tak.
Mhm. No. Dobrze, że Krzysiek ogarnia takie rzeczy. Bo prania dużo przy dzieci. Przy dzieciach. No i oczywiście powodem tej awarii jestem ja. Żeby nie było wątpliwości. Tam, gdzie pojawiam się ja, tam jest awaria wody i pralki. Ewentualnie bojlera. Tadam! Nie wiem, czy wam to pokazywałam, ale ostatnio sobie zam... Ha, tak, pokazywałam wam, że sobie pozamawiałam ten... Yy, odżywkę w kostce do włosów i właśnie idę ją testować. No. Idę myć włosy i zobaczymy, jakie będą efekty. Sama jestem ciekawa, ale to tak pachnie, słuchajcie. No nic, idę działać.
Kolekcja, którą tworzę od wczoraj, to jest, są takie szoperki i ten materiał to jest, um, on się trochę siepie, yy, no ale po uszyciu tego nie będzie oczywiście. Yy, to jest podszewka w środku, która będzie, a na zewnątrz będzie czarny. Rączki mam już uszyte, które wbrew pozorom są najtrudniejsze. Yy, no i teraz szyję resztę. No i tak to wygląda. Materiał się bardzo mieni, to jest kolor niebieski. On tutaj troszeczkę tak jakby opalizuje na fioletowo, ale on tutaj domieszki fioletu żadnego nie ma. Po prostu kamera tak uchwyciła ten kolor. Próbuję jakoś złapać tak, żeby było... Zobaczcie, jak się mieni pod każdym kątem. To jest po prostu niebieski kolor. A swoją drogą mam takie małe czarne cudo. No bo mam tych centymetrów, ale tutaj, o, czarny. Jak zamawiałam, myślałam, że cyferki będą y, złote, są srebrne, ale równie pięknie to wygląda. No, czarne, piękne, y, fajnie się nią odmierza, jest bardzo wygodna, taka bardzo elastyczna. No, jestem zadowolona. No i przede wszystkim to, że to jest czarne, gdzieś tam mi to po prostu nadaje jakiegoś klimatu. Y, no, a klimat podczas szycia jest dla mnie dość ważny. No i jeszcze jeden sprzęcior, który, w który zainwestowałam, to są te tutaj takie. Bo kiedy obcinam niteczkę małą, tutaj na przykład, tak, nie, by była wystająca, no to nożyczkami troszkę to zajmuje, a tu po prostu robię tak ciach i po sprawie. Także warsztat mój się powiększa. Skończyłam pierwszą torebkę i ona wygląda tak. Tu ma w środku podszewkę, tu ma rączki, a tutaj ma metkę. I tak oto jest. Aż się cała nie mieści aż w kamerze. My idziemy z Tymonem teraz na godzinę do przedszkola i dzisiaj Tymon zostaje sam. Zobaczymy, jak to będzie. No, on jest bardzo pozytywnie nastawiony, on bardzo y, chce do tego przedszkola iść, jak już wiecie. Mm. No i zobaczymy, zobaczymy, co to będzie. Sama jestem ciekawa, a co ja zrobię przez tą godzinę ze sobą, to nie wiem, może na zakupy pójdę. Nie mam pojęcia. Hi! A i tutaj się wszyscy witają zawsze. A Tymon jedzie tak.
Tymon jedzie na hulajnodze. Dobra, no to zobaczymy. Później może co nieco poopowiadam, jak znajdę troszkę czasu i...
To tu było.
No, ale jestem podekscytowana. A nie malowałam się dzisiaj. Yy, ja się do Was odzywam tak naprawdę dzień później od tego czasu, co... Tu jest kamera, Ola, tu jest kamera. Nie tu, tylko tu. A wiecie co, ja to już tak pomału mam to w nawyku, ale jeszcze mi się myli czasami. No dobrze, wracam do Was z informacją, jak było w przedszkolu. I przyszliśmy. Już inne dzieci też czekały, aż panie przyjdą po, po nie. I e, kiedy pani zaprosiła dzieci do środka, to znaczy tak naprawdę na teren przedszkola, mm, bo z różnych stron wchodzi się na przykład do, do szkoły, yy, i nawet to jest jeszcze podzielone na, na klasy, na przykład młodsze dzieci wchodzą z jednej strony szkoły, starsze dzieci wchodzą z drugiej, z drugiej strony szkoły, a dzieci z przedszkola jeszcze z innej strony. No i e, weszliśmy na ten teren tam, bo to jest wszystko jeden cały teren, nie? Ale właśnie na ten teren e, dla małych dzieciaków. Chmara dzieci, tyle dzieci było, po prostu, o nie, to by było nie na moje nerwy, to jest po pierwsze. I one tam wszystkie biegały po tym placu zabaw, a ten plac zabaw ja już Wam pokazywałam, tam jest wszystko i tam można robić wszystko. I wiecie co? I Tymon mi nawet nie powiedział papa. On był przygotowany, że zostanie tam sam, beze mnie i on po prostu ruszył. I wiecie, co zrobił? Pierwsze, co zrobił, to poleciał do tego e, autka, którym się jeździ jak Flintstonowie i e, zaatakował to autko. E, on po prostu poleciał, dziecka nie ma, dziecko w aucie siedzi i jeździ. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że e, nie musiałam wymyślać, co ze sobą zrobić w tym czasie, bo po prostu siedziałyśmy, bo byłam ja i jeszcze jedna mama e, z dzieckiem, też na tą godzinę. I my czekałyśmy po prostu w korytarzyku, no na tym tam terenie przedszkola. Miałyśmy do dyspozycji, jakbyśmy chciały, salkę tam, gdzie dzieci są na toddler group, bo ona wtedy była pusta wczoraj, e, więc mogłyśmy sobie po prostu posiedzieć. No my siedziałyśmy w tym korytarzyku na ławeczkach, troszkę zamieniłyśmy słówka, ale o tym za chwilkę. No, no i Tymon i, i, i ten y, drugi chłopczyk, oni tam po prostu z paniami i z innymi dziećmi się bawili. Y, mogłyśmy sobie podejść do szyby, do drzwi i zobaczyć, jak oni tam szaleją na tym podwórku. No, Tymon był grzeczny, później się w domu przyznał, że płakał przez chwilę, ale on dlatego płakał, bo on nie chciał się podzielić tym autem z dziewczynką i ta dziewczynka mu tego auta nie pozwoliła.
No i pani podeszła i jakoś ten konflikt rozwiązała. Yy, no, później jak pani przyszła yy, już nam te dzieci oddać, to pokazywała na tablecie, jak trzymali jaszczurki na rękach. Każdy dostał swoją jaszczurkę, bo oni tam z tyłu szkoły mają żaby, jakieś tam różne zwierzątka, no i właśnie ta, tam też te jaszczurki musiały być. Mają karmniki do, do ptaszków i tak dalej, i tak dalej. No i na tym zdjęciu patrzę, Tymon, Tymon szczęśliwy z tą jaszczurką na zdjęciu, uśmiechnięty, zadowolony. I ja powiedziałam pani, że no, my to mamy terrarystykę w domu. E, że Tymon się nie boi, że on nawet robaki, karaluchy bierze do ręki i się tym w ogóle nie przejmuje. <clears throat> A pani się pyta, bo ja mówię, że ta terrarystyka, a ona się pyta, czy, yy, czy tarantulas? A ja mówię, yes, a lot of tarantulas. <laughs> I ucieszyła się, nic nie powiedziała na ten temat, no bo wiecie, ludzie mają różne uprzedzenia i niektórzy, yy, niektórzy na przykład obawami reagują, jak słyszą, że gdzieś, nie wiem, jest w jakimś domu z dziećmi Amstaff, inni znowu węży się boją, inni się boją pająków. Mm. Nawet w naszym otoczeniu są osoby, yy, czy wśród naszych znajomych, czy z rodziny, którzy no nie podzielają tej naszej pasji pająkowej. Yy, no i tak, no wiecie, no każdy ma swoje własne zdanie na dan-, dany temat. Ale pani się nie, zapokoi-, nie zaniepokoiła, pani się ucieszyła i, i no. No i koniec tematu, nie? Yy, no, a co do tej pani, z którą czekałam, mm, to w ogóle okazało się, że ona jest właściciel, bo to w ogóle wyszło tak, że rozmawiałyśmy, no i ja tam opowiadałam o sobie, bo ona się pytała, nie, czy pracuję, czy, czy tu już długo mieszkamy, mm, i tak dalej, i tak dalej. Jej poopowiadałam, że tu już wcześniej byłam, później do Polski, później tu wróciłam znowu, no i że teraz chcę być, yy, chcę się samo zatrudnić, chcę swoją firmę założyć. No i pani się spytała, aha, pani powiedziała, że rozumie, o co chodzi, bo ona też jest, yy, też jest właścicielem swojej firmy i się jej spytałam, czym się zajmuje, a ona mówi, że jest właścicielką salonu kosmetycznego. I słuchajcie, okazuje się, że ten salon kosmetyczny jest zaraz tutaj koło nas. Dosłownie, za rogiem. Ja często koło niego przechodzę przecież. Mm. No. No, przy okazji zapytałam, ile u niej wyrywanie brwi kosztuje. Wiecie co, jestem taka leniwa, ja już chyba od trzech miesięcy w ogóle nie, nie skubnęłam ani jednej brwi, a już by się przecież przydało. A wyglądam jak wyglądam, nie chce mi się jakoś tego robić. A dzisiaj to mi się nawet malować nie chciało, ale jakoś tam może w miarę wyglądam. Może przejdzie. <coughs> A, bo co do malowania, ja nie, nie czuję potrzeby malowania się. Jak mam ochotę się pomalować, to się maluję i się czuję dobrze, ale jak się nie maluję, też się czuję dobrze.
No. No i wracając do tematu tej pani, no to sobie tak podyskutowałyśmy i tak jak mówię, już sobie poznałam właścicielkę salonu kosmetycznego, który jest u mnie tuż za rogiem. A bardzo szybko ludzi poznaję, momentalnie. Ym, no, Krzyśka to kiedyś denerwowało, że ja tak z wszystkimi rozmawiam, do wszystkich się uśmiecham, ale słuchajcie, dzięki temu tylu fantastycznych ludzi w życiu poznałam. Po prostu tak mam, naturalnie tak mam, że, że no, no nie wiem, no nie czuję żadnych oporów, jeśli o to chodzi. Jak z kimś, na, jak z kimś już nawiążę dialog, to już mogę dyskutować, mogę dyskutować. No. E, no. No i w sumie tak wyglądał ten wczorajszy dzień, jeśli chodzi o temat około przedszkolny. Także wszystko bardzo fajnie. No i w piątek Tymon zaczyna o ósmej czterdzieści pięć. To znaczy tak jak Amek. Oni e, razem, mm, oni razem pójdą i Tymon będzie w przedszkolu do, e, przez trzy godziny. Czyli o tej jedenastej trzydzieści, jedenastej, no jedenastej czterdzieści pięć będzie wychodził z przedszkola. No, więc będę miała trochę czasu dla siebie. Zobaczymy. Będę... <coughs> O, sorry. Sorry, ja mam problemy z gardłem w ogóle. E, będę się musiała na nowo zorganizować przede wszystkim. E, no bo tu jest już kolejna logistyka. To znaczy, nie dość, że iść rano do tego, do szkoły, do przedszkola, wrócić do domu, zrobić coś i najpierw po jednego iść, a później jeszcze z tym jednym iść znowu po drugiego. Znowu po tam dwóch kolejnych godzinach, więc no niby więcej czasu, a mniej czasu. To teraz zależy, jak na to spojrzeć. Po prostu te trzy godziny, które będę miała dla siebie, tam odjąć oczywiście drogę do domu, no to yy, kwestia tego, jak ja produktywnie to wykorzystam. Ja ostatnio pomału wracam do siebie, coś zaczęłam znowu robić, <laughs> yy, więc myślę, że to jest dobra okazja, żeby się na nowo przeorganizować. Yy, kolejna sprawa, co tu jeszcze mogę powiedzieć? Ja tak w ogóle sobie ostatnio zagospo... bo jak te panie miały przyjść yy, przedszkolanki, bo przedszkolanki były u Tymona w domu ostatnio, yy, w zeszłym tygodniu, no to yy, gdzieś tam jak, no wiecie, no sprząta się bardziej, nie? Jak ma ktoś przyjść jednak. Ja przynajmniej tak mam, bo ja przez całe życie mi wmawiano i wmawia mi się do dzisiaj, że jestem bałaganiarą. Ja sobie zdaję z tego sprawę i ja nienawidzę sprzątać. Wiecie, porządek jakiś się staram utrzymywać, ale jak wiem, że ktoś ma przyjść, no to ja wtedy szaleję. Ja nie wiem, czy to jest zdrowe, ja nie wiem, czy to jest okej. E, pewnie nie, ale wtedy czuję taką presję na sobie, że ja muszę to posprzątać na błysk, jak na święta. Ja na święta tak nie sprzątam, jak e, na czas, kiedy ktoś ma do nas przyjść. Więc e, wymyśliłam, a żeby tutaj, bo w ogóle ja myślałam, że one wejdą do pokoju Tymona, zobaczą te zabawki od niego, one tylko na dole były. No ale mieszkanie było przygotowane po prostu na tip-top razem z naszą sypialnią, nie? No, jakby przy okazji chciała sobie pająki na przykład obejrzeć, nie?
No. No i wymyśliliśmy z Krzyśkiem, że tutaj damy, bo ten stolik był u Amadeusza przy łóżku, ale tam postawiliśmy mu komódkę i dzięki temu, że ten stolik wyjechał, wyszedł z ich pokoju, to mają więcej miejsca. W ogóle z zabawkami ostatnio też porządek zrobiliśmy. No. No i postawiliśmy tu kwiatka, to super tutaj wygląda. No. Także, także sobie stwierdziłam, że sobie zrobię nagranie tutaj przy tym zielonym kwiatuszku. Krzysiek go ostatnio kupił. To jest ten, który ja pryskałam ostatnio we, w tym. W, pokazywałam Wam. No. Być może nawet to się złoży do jednego vloga, jak ja pryskam tego kwiatka, jak teraz siedzę przy tym kwiatku. No. Trochę przytulniej wygląda ten y, przedpokoik. Bo wiecie, my wynajmujemy to mieszkanie. My y, tak naprawdę nie możemy jakoś szczególnie ingerować w jego y, wygląd wizualny, gdzieś tak technicznie. Wiadomo, że każdy ma swoją wizję, no nie będziemy komuś tutaj po prostu robić y, rewolty i, i wszystko przestawiać, y, zmieniać, malować, farbować i tak dalej. Po prostu jest jak jest i gdzieś tam w miarę naszych preferencji sobie dostosowujemy to ten domek, ale, ale mamy na względzie to, że to nie jest nasz dom. No. No i co? Aha, no i w ogóle też inwestycja w dom, który wynajmujesz i wiesz, że zaraz będziesz szukać swojego własnego domu, no też by była bez sensu, to już wtedy wiecie, mm, lepiej zainwestować w swój dom. No. A ten jest w porządku, ten jest w porządku, dobrze się tu żyje, przyjemnie się tu mieszka, jest ciepło i, i ogólnie jest fajnie, jest fajnie. Wiadomo, jak wszędzie można się do czegoś przyczepić, ale jest okej. No. Yy, co jeszcze mogłabym Wam powiedzieć? Bo zaraz idę szyć. <laughs> Idę szyć te torebki, będę kończyć, bo na razie uszyłam tą jedną. Później, <coughs> jak ja szyła, uszyłam tą jedną torebkę, Krzysiek z Amadeuszem poszli do sklepu, a mnie oświeciło, słuchajcie, to był, mm, to był poniedziałek, u nas był bank holiday, więc to był wolny dzień, a właśnie na następny dzień, czyli wczoraj, Tymon miał iść do tego przedszkola, my dostaliśmy dokumenty do wypisania, to znaczy taką wizytówkę, to znaczy jestem Tymon, lubię się bawić tym i tym i tak dalej, i tak dalej. Nie lubię kiedy, kiedy się zdenerwuję, to nie wiem, tam napisać, nie? Że na przykład pani może go przytulić, no. Więc yy, przypomniałam sobie, że przecież my to mamy do wypisania, więc zostawiłam te torebki, usiadłam na dole, przy stole, mm, no i wypisywałam. No. A później już było późno, a później już było późno. <laughs> Tak, później już było późno, więc już e, się tym nie zajmowałam. No. No i teraz będę siadać i, i gdzieś tam coś jeszcze poszkubię przy tej maszynie. No. Także tak to wygląda w skrócie. Skrót trwa dwanaście minut. <laughs> No ale co, pogadaliśmy se trochę. No i co? No idę szyć.
No i zobaczcie, mówiłam Wam, że coś przy tej maszynie będę szkubać, nie? No właśnie. I zobaczcie, i tu o sobie jadę i sobie pruję, bo za blisko brzegu przyszyłam. Złożyłam sobie tak materiał, że gdzieś po prostu nie łapnęłam jednej warstwy, a wtedy to jest lipa. Dlatego yy, przeszyłam, no patrz, o, mam go. Dlatego przeszyłam dalej, a to muszę spróć, no bo to jest niepotrzebne, to tylko robi niepotrzebne zgrubienia, coś takiego, takich rzeczy się nie zostawia. No i lecę z tym. No to lecę. Wyglądam trochę jak w laboratorium, co? <laughs> Tak, bo ja szyję w takim, w tych oczałkach szyję, ponieważ, wiecie co, naczytałam się kiedyś powbijanych y, igieł w tych brwiach na przykład. No bo wiecie, jak, jak, jak się z, na przykład złamie igła w maszynie, no to ona może też odlecieć w powietrze. No i jak już się tak naczytałam różnych takich e, przypadków, które się osobom szyjącym przytrafiły, to stwierdziłam, najpierw ochrona oczu. No i gwizdnęłam Krzyśkowi. To są jego y, okulary B H P z pracy, a że on ich ma, no to mm, jednemu gwizdnęłam i mam, i używam. No i wiecie, zawsze to jest, no gałka oczna jest chroniona. No, taka biała jestem, no jak w laboratorium normalnie. Dobra, szyję dalej, bo nigdy tego nie użyję.